Cześć, tu minecraft080. No i witam was w pierwszym od... O kurde! Nie pamiętam, kiedy wrzuciłem ostatni odcinek. Nie pamiętam kiedy odcinka. I no co? Co ja dzisiaj miałem robić? Tak, mam tutaj zanotowane, co mam mówić. To mam mówić. Na karteczce mam napisane. Powiedz, co robisz na wakacjach. Robię łuki, bomby z coli i mentosów i bazy. Ale bazy to nie dla mnie. Świetne wakacje, co nie? 2. Powiedz, gdzie jesteś, żeby wrzucić ten cholerny odcinek. Jestem pod domem kolegi i kradnę mu internet. Siedzę na jego schodach. Tutaj niżej, bo tu jest okno. Jeszcze mnie ktoś przyuważy, a wtedy będę miał przesrane. I żeby przesłać ten cholerny odcinek, musiałem zapierdzielać pół kilometra pod górę z laptopem pod pachą. <laughs> O fuck, mam tylko pół baterii w tym laptopie. Dobra, mniejsza. Pociągnie jeszcze półtorej godziny, 70%. To jeszcze trochę wytrzyma. <laughs> Nie zapomniałem, co mówić. Co? Nie, o tym już mówiłem. Aha, jeszcze jedno. Nie, nie mam dotykowego. Ja tutaj mam taką karteczkę przylepną, samą przylepną. Wy jej nie zobaczycie. To już mam wszystko, o czym miałem mówić. Aha, tak. Już się doczytałem. Wytłumacz się, dlaczego nie było odcinków. Bo nie mam internetu, kupy. Dzisiaj dopiero wszedłem na internet. Udało mi się w ogóle jakiś internet złapać. Tylko 3 kreski. 4! No, 4 kreski mam, nie. Tak, 4 z 5 kresek. Dobra, to się robi za długie, więc bez zbędnego, żeby dłużej nie przedłużać. Cześć! Widzimy się kiedyś.